Cześć, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne zadanie, a tym razem pokażę wam zadanko, jak wykonać, gdzie musimy po prostu wylądować sobie na rekinie i musimy być w top 25, także lecimy sobie po prostu na rekina, no i tutaj, o, dokładnie znajduje się on teraz w tym miejscu koło koralowego i po prostu sobie tam musimy wylądować, a zaraz wam więcej opowiem. Ja sobie już lecę na lokację, a wy pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze, bo zaraz wbijamy 30 kasów, za co wam mega, mega, mega dziękuję, a dodatkowo jeśli chcecie mnie wesprzeć, użyjcie kodzik SayKamstar i wtedy z każdym zakupem na mój kod wspieracie mój kanał w rozwoju, dzięki. Dobra, lecimy sobie na rekina, tutaj będziemy go widzieć, jest to po prostu stary rekin, który jest troszeczkę taki bardziej już rozwalony, ale mimo wszystko jest tutaj ta sygnatura oczywiście rekina, która jak widzicie nawet z tego tutaj punktu już się rzuca w oczy, no i musimy sobie po prostu tutaj na tej jakby ten jego skorupie wylądować, także lądujemy na skorupie rekina, czyli dokładnie jakby chodzi o ten kamień po prostu, także załóżmy lądujemy sobie tutaj, no i musimy być przeżyć do top 25 i o co teraz chodzi. Dobra, załóżmy wylądowaliśmy sobie właśnie na tym rekinie, pokażę wam teraz jeszcze na mapie, proszę, znajdę się w tym miejscu, no i jeszcze przybliżenie, żebyście byli pewni, tutaj sobie lądujemy gdzieś tu na tym dziobie, polecam, i po prostu sobie tutaj chillujemy i sobie lutujemy. I teraz co zrobić, żeby być w top 25 i żeby wam zaliczyło zadanie. Jeśli tutaj wylądowaliście, to teraz musicie zwrócić uwagę na ilość osób żywych. Tutaj ilość osób żywych macie pod minimapą, także jak tutaj macie minimapę, tutaj niżej macie tych ludzików. I jak widzicie, ta emotka ludzika u mnie pokazuje 86 osób. No i jeśli po prostu chcę, żebym zaliczyło mi tego questa, to tutaj musi pisać 25 bądź mniej i wtedy będzie zaliczone zadanie. I tak naprawdę o to chodzi, że jeśli musicie przeżyć do jakiejś tam wartości, to po prostu musi pisać taka właśnie ilość tutaj ludzi, jeśli jest to solo. No i w takim wypadku po prostu macie właśnie zadanie zaliczone, także ja muszę na przykład poczekać, aż będzie tutaj 25 osób. Nie mam tutaj od razu tam pojęcia, jak to działa z duchami, czy duchy się jakoś zaliczają, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Jednak jeśli pojedziecie na przykład na arenę czy coś, to normalnie będzie działać tak, jak wam tłumaczę. Na składach oczywiście działa troszeczkę inaczej, dlatego że wtedy trzeba sobie wyliczyć ilość drużyn, na duo to samo. Także generalnie ja polecam na solo, dlatego że tutaj najszybciej właśnie ludzie giną i jak widzicie jest już właśnie 70 osób, a ja tak naprawdę właśnie dopiero co gadam, a w sumie tak <laughs> naprawdę już jest 60 osób, więc jak widzicie mega to szybko idzie, dlatego idźcie sobie na solo, wylądujcie tutaj i tak naprawdę nawet jak przyawczycie do strefy, to prawdopodobnie zadanie wam się samo wykona, także możecie przykampić, możecie robić co chcecie tak naprawdę, bo i tak zadanie wykonacie, jest mega proste, tylko musicie polecieć tutaj na rekina, na jego tutaj tą głowę jakby i wtedy będziecie mieli na chillku zrobione. Także jak coś, idźcie właśnie na zwykłe solo i powinniście właśnie na chillku to mega, mega szybko zrobić, ewentualnie jak nie zaliczać na tych trybach specjalnych, bo może jakiś jest inny system liczenia, choć wątpię, to macie zawsze na ręce to też spróbować i tam też powinno wam zaliczyć. Dajcie znać, czy odcinek się przydał, czy może wiedzieliście, jak to zrobić, a ja nie będę przedłużał, dziękuję wszystkim za uwagę, także to było na tyle, dzięki, do następnego, trzymajcie się, yo!